Cześć, witajcie w Telewizji Podatkowej TV. Ja nazywam się Rafał Chmielewski, a to, moi przyjaciele, jest 18. odsłona Telewizji Podatkowej. Waszej Telewizji Podatkowej. Zapraszam. Witajcie ponownie. Dzisiejsza odsłona Telewizji Podatkowej ma wyjątkowy charakter. Przede wszystkim dlatego, że są wakacje i jestem na krótkich wakacjach. Jednak nie mogłem sobie odmówić tego, aby nie zrobić kolejnego wpisu do Telewizji Podatkowej. Po drugie dlatego, że znajduję się na szczecińskim Zamku Krzyżackim, a w zasadzie na jego ruinach. Teraz te ruiny wyglądają na uporządkowane, ale za moich młodzieńczych lat, w ogóle Szczecin to jest moje rodzinne miasto, za moich młodzieńczych lat było tutaj bardzo dużo kamieni, po prostu ten teren był generalnie rzecz biorąc zaniedbany. No teraz są pieniądze na remonty, na ochronę zabytków i właśnie te ruiny wyglądają znacznie lepiej niż wcześniej. Za ruinami znajduje się jezioro. Proszę zobaczcie. To jest jezioro, na którym stawiałem swoje pierwsze żeglarskie kroki. I tutaj też kształtowały się moje marzenia, które potem się zrealizowały w formie podróży morskich do różnych krajów. Ruiny, na których się aktualnie znajduję, mają już ponad 660 lat, około 660 lat. Zamek Krzyżacki został wybudowany w roku 1350. No i jak widać po tych murach, koleje miał burzliwe. Zresztą gdyby ich nie miał, to by tutaj dzisiaj stał zamek, a nie jego ruiny. 660 lat to kawał czasu. Na szczęście żadna ustawa podatkowa nie ma tyle lat, bo gdyby tyle miała, to w polskich realiach poprawki, które by były do niej wprowadzane, do takiej ustawy, to po prostu by spowodowały to, że ustawa ta zupełnie byłaby nieczytelna. Nie tylko dla ludzi, w cudzysłowie, zwykłych, ale przede wszystkim dla osób, ale również dla osób, które zajmują się prawem podatkowym zawodowo. Ale na szczęście dobiegła nas dobra wiadomość, wiadomość z Ministerstwa Finansów, które pracuje nad zupełnie nową ustawą o podatku dochodowym od osób fizycznych. Są już doświadczenia ze starej ustawy, a zatem jest pora na to, aby zmienić tą ustawę. Jest ona ogólnie rzecz biorąc mało czytelna, ale przede wszystkim główna jej wada, według mnie przynajmniej, polega na tym, że są w niej umieszczone przepisy dotyczące osób prowadzących działalność gospodarczą. Nie chodzi tu tylko o osoby, które prowadzą działalność gospodarczą jako przedsiębiorcy, jako jednoosobowi przedsiębiorcy, ale również chodzi tutaj o osoby, które są Członkami spółek osobowych, a spółki te to czasem bardzo, bardzo poważne podmioty i przepisy takie powinny być umieszczone w zupełnie innej ustawie, może nawet w ustawie o podatku dochodowym od osób prawnych, jeśli nie w zupełnie innym akcie, w zupełnie osobnym akcie prawnym. Tak więc miejmy nadzieję, że w nowej ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych ten mankament zostanie usunięty. Jednakże musimy się przygotować na pewien bałagan, przynajmniej na początku, dlatego że mając w swoim systemie prawnym wiele tysięcy ustaw i wiele tysięcy rozporządzeń, bardzo łatwo jest zrobić błąd, bardzo łatwo jest doprowadzić do nieuregulowania pewnego stanu rzeczy albo po prostu do tego, że przepisy nowej ustawy będą sprzeczne z jakimiś przepisami innej ustawy. Po prostu ustaw jest tak wiele, że takie niedoskonałości będą się zdarzały. Co więcej, dotychczasowy dorobek orzeczniczy naszych sądów nie będzie się stosował do nowej ustawy, a zatem powiedzmy sobie, że nowa ustawa, jeżeli w ogóle wejdzie w życie, będzie, że tak powiem, suchą ustawą, bez tego dorobku orzeczniczego, bez interpretacji. A więc musimy się przygotować na początku na to, że będziemy mieli pewnego rodzaju bałagan i więcej, ileś tam czasu będzie musiało upłynąć, zanim będziemy znali dokładną treść poszczególnych terminów, poszczególnych zwrotów prawniczych. No niemniej, wydaje mi się, że wiadomość o tym, iż są zakusy na to, aby nowa ustawa została powołana do życia, należy ocenić pozytywnie. No i to na razie wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie ze Szczecińskiego Zamku. Zapraszam Was w ogóle do tego pięknego miasta. To jest miasto, które jest położone pomiędzy dwoma jeziorami. Naprawdę mało jest takich miejsc w Polsce. Tutaj zapraszam Was, obejrzyjcie sobie te ruiny. Zobaczcie, jak wygląda przepiękny pruski ratusz, który został wybudowany. Słuchajcie, w 1936 roku rozpoczęto budowę, a zakończono ją rok później. Ratusz jest bardzo okazały. Tutaj widać wieżę tego ratusza. Powiem wam szczerze, że ratusz ma oryginalny tynk, mimo tego, że został zbudowany tylko w ciągu roku. Naprawdę jest to monumentalna budowla. Do niedawna ratusz miał jeszcze oryginalne własne ogrzewanie. Co wam mogę jeszcze powiedzieć? Aha.
Otwarcie, czy też rozpoczęcie prac takich normalnych, administracyjnych w tym ratuszu, bo on miał od razu przeznaczenie administracyjne, rozpoczęcie tych prac odbyło się bez żadnego hucznego otwarcia. Nie było mszy, nie było poświęcenia, nie było przecinania wstąg, nic takiego. Po prostu ratusz został w ciągu roku wybudowany w 1937 roku i normalnie rozpoczęto pracę. Dziękuję Wam serdecznie, mówił Rafał Chmielewski, Telewizja Podatkowa TV.